W tym filmie będę miał jedynie godzinę, aby stać się jak najlepszym graczem na trybie box P V P. Ale czy mi się to uda? Oglądaj i sam się przekonaj.
Siema widzowie, jestem na box P V P na N jeden M C, bo y, zauważyłem, że przypadł wam do gustu filmik, jak dużo osiągnę w godzinę na Skygen, no to może przypadnie wam też do gustu, y, jak dużo osiągnę w godzinę na y, box P V P, ale po prostu, żeby zacząć od zera, to nie gram na M C Hubie czy na Nano, tylko po prostu, żeby zacząć od zera, gram na N jeden M C, który niedawno powróciło.
Pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem, było oczywiście odebranie kita gracza oraz codziennej nagrody.
O, tutaj jest codzienna nagroda. Pierwszego dnia jest piętnaście dolców i teraz tak, czy na rynku jest za tą cenę coś sensownego? No ja wątpię, ale może za piętnaście dolków yy, kilofy.
Niestety nie udało mi się znaleźć niczego ciekawego, dlatego zakupiłem za dolary szkarłatne monety, dzięki czemu mogłem kupić swoją pierwszą zbroję.
Zobaczmy ile... Oj, to już nie wystarczy. Ale mam kilof y, Michelangelo, cz-, poziom czwarty. I teraz chyba... A w sumie za te pozostałe monety, które mam, y, będę mógł sobie też zakupić jakiś pierwszy secik. Jakiś y, podstawowy secik. A nie, klat, klata w sumie nie na razie. Ciekawe za ile Elka. Dobra, miecza myślę na razie nie.
Kupiłem pierwszy secik, a następnie klasycznie udałem się na bezpieczną strefę, aby nakopać surowce, które pozwolą mi w przyszłości na ulepszenie wyposażenia.
Więc na razie idę sobie na y, bezpieczną strefę y, i pójdę kopać. Tutaj jest generator dla bambików, gdzie możemy kopać tylko do ósmego poziomu kilofa. No ja tutaj sobie chwilę y, posiedzę i się widzimy, jak sobie już y, nakopię co, coś niecoś. Dobra, słuchajcie, w tej chwili skopaliśmy tutaj wszystkie y, generatory. Mam dwadzieścia dwie monetki i zanim się one y, odnowią, te generatorki, to ja sobie y, kupię coś. Tylko ja właśnie nie wiem, czy ja będę wszystko pakował w kilof, czy może by teraz w Elkę zainwestować. Zobaczmy w ogóle, y, jakie są teraz ceny, co dalej po prostu. Ile mnie y, piątka będzie kosztować, czyli rzeczy Rafaela. To jest za osiem i tutaj jest Elka pierwsza, to ja chyba w Elkę zainwestuję.
Tak więc kopałem na bezpiecznej strefie i gdy tylko było mnie stać, ulepszałem swoje wyposażenie, a następnie wracałem do kopania. Dzięki czemu z nowym kilofem kopałem o wiele szybciej.
I zobaczcie, rudy już mogę normalnie na strzała rozwalać. Teraz rudy mi się chyba opłaca bardziej kopać niż te, niż bloki. Tak myślę. Czyli już ten kilof piąteczka całkiem spoko, myślę.
Tak więc chwilę sobie tam pokopałem, jednak nie szło to tak szybko, jakbym chciał. Dlatego kiedy osiągnąłem już po ósmy poziom seta, postanowiłem lekko zaryzykować i udać się na strefę P V P.
Walimy sobie w R T P. I znajdę jakiś zaciszny kąt, gdzie mógłbym kopać. A! No i właśnie tak, tak myślałem, że tak to <laughs> będzie wyglądać, jak będę kopał w tej strefie.
Niezrażony jednak tym wypadkiem, powróciłem na wspomnianą strefę, gdzie tym razem było spoko. Kopałem surowce, zarabiając całkiem spore sumki, ale jak wiadomo, nic nie trwa wiecznie, o czym za chwilę miałem się przekonać.
Wow! Ej, ja, ja już miałem przed oczami ek-, ek-, ekran śmierci, naprawdę. To jest... To jest właśnie ryzyko kopania na strefie P V P.
Te dwie sytuacje pokazały mi, że wciąż jestem za słaby, dlatego powróciłem na bezpieczną strefę w celu zrobienia lepszych itemów.
Ej, zobaczcie, znalazłem miecz Yoshiego za dwie stówy. Mnie na to stać. Yy, kupuję, ponieważ yy, miecz Yoshiego jest wart trochę więcej, ale ja swój aktualny miecz będę mógł teraz yy, sprzedać. Jeszcze zobaczę za ile później. Na razie nie, bo tutaj się robią generatory, ale za chwilę sprawdzę. Ja sobie skopię ten generatorek i się widzimy zaraz, jak ja to sprawdzę. Dobra widzowie, a więc jeszcze jesteśmy już na spawnie, zrobiłem sobie trochę kaski skopując to i teraz tak. Kilof Yoshiego ja kupiłem za dwie stówy, a on jest warty dwie emeraldowe monety, czyli jak mówiłem, jest on warty o osiemdziesiąt dolców mniej niż ja go kupiłem z rynku, ale za to mój miecz Goomba jest warty pół staka, czyli trzydzieści dwa dolary, więc sprzedaj. Ja go też wystawię trochę drożej, bo tak, trzydzieści dwa tutaj też. To ja go myślę, że na spokojnie mogę sprzedać za sto dolarów i on się wtedy sprzeda.
I wreszcie, kiedy osiągnąłem dziesiąty poziom seta, postanowiłem kolejny raz udać się na strefę P V P.
Zobaczmy jeszcze może na rynek, może się coś sprzedało z moich rzeczy. O! Udało ci się sprzedać, kliknij, by wypłacić pieniądze. Mam jeszcze cztery dychy, ale to mi niewiele zmieni. A nie, bo ja teraz mogę w kantorze przecież wymienić sobie Na szkarłatną jedną. I L K J K kosztuje dwie szmaragdowe monety. I ja teraz mogę sobie na sklepie kupić pół staka tych monet. Mam kolejny stack, mogę znowu sobie wymienić. Mam dwie szmaragdowe monety i jednak mnie stać na L K J K. No to już mam full set Jake'a jednak. A, moment. Jeszcze muszę sobie na sklepie kupić yy, sześć tych, no kupiło mi się siedem. I pod przydatne sobie kupić fajerwerek trochę. I teraz z takim wyposażeniem idziemy na strefę P V P.
Tam tym razem nie działo się nic szczególnego, ponieważ po prostu latałem od domku do domku, skopując diamenty oraz emeraldy, dzięki czemu zgarnąłem dość sporą sumkę.
<clears throat> Posłuchajcie, yy, minęła właśnie godzina, odkąd zacząłem mój challenge, a więc muszę skopię sobie jeszcze te bańki raz, żeby zmaksymalizować mój zysk i muszę już lecieć y, na spawn i podsumować to, co mi się udało dzisiaj zdobyć. Teraz lecimy sobie na spawn. <clears throat> I teraz tak, po pierwsze rynek, czy coś fajnego ktoś wrzucił może. <clears throat> Wejdę w kategorię kilof może najpierw. Hmm. Ej, kilof Daisy za czterysta pięćdziesiąt to jest, myślę, mega dobra oferta. Dobra, kupujemy kilof trzynastka, a tą dziesiątkę swoją y, wystawię. Tylko ile jest warty kilof dziesiątka? Zobaczmy. O, ej, naprawdę bardzo dużo. Myślę, że tak za trzysta wystawię, to może nawet za czterysta. Nie, no dobra, sprzedaj jeden trzysta. No ale dobra, mam jeszcze trochę pieniędzy oprócz tego i to wszystko oczywiście wydam na monety szmaragdowe. Niestety mam tylko dwie, bo większość wydałem na Kilof Daisy. I teraz y, chyba jedynie część jedenastkę jakoś będę mógł sobie kupić, tak? No ja myślę, że to będą spodnie.
No i co, ulepszmy sobie spodnie. Mam teraz pół seta jedenastkę, pół dziesiątkę, kilo w trzynastkę, to jest bardzo, bardzo dobry wynik według mnie, jak na, szczególnie jak na jedną godzinę. I klasycznie, jeżeli chcecie część drugą, to subik, like i robimy part dwa za jakiś czas. To co, to ja się z wami żegnam.